Dzień dobry. A czy będzie pan na jarmarku dominikańskim? Będzie pan, a miasto Gdańsk będzie chciało, żeby mnie nie było. No taka tradycja nasza w Trójmieście, przepędzanie Cejrowskiego. Będzie, stoisko mi dali drugi raz z rzędu, więc będzie, kiedy będzie. Podaję terminy, uwaga, bez niedziel. Cejrowski bez niedziel stoi, czwartki, piątki i soboty, więc po raz pierwszy stanę w sobotę 24 lipca. Potem czwartek, piątek, sobota, 29, 31 lipca. Potem czwartek, piątek, sobota, 5, 7 sierpnia. Czwartek, piątek, sobota, 12, 14 sierpnia. Bez niedziel. Bo ludzie w niedzielę przychodzą, 470 kilometrów jechałem do pana, pana nie było. Bez niedziel.